Witam. Iwo Świerblewski.
Zgadza się, cześć.
Wino, cześć. Wino po ludzku.
E, tak się nazywa moja książka.
Co masz nam do przekazania w kwestii wina, patrząc na tytuł Twojej książki?
Zapowiedziałeś mi, że... E, a, co mam w kwestii mojej książki, co mam do przekazania, bo zacząłeś, co masz do przekazania w kwestii wina. <laughs> Ja tu wiesz, napisałem kolubrynę na pięćset dwanaście stron, a zapowiedziałeś mi, że wywiad będzie miał około siedem minut, nie? I mówię, Boże, jak to wszystko, słuchaj, streścić, nie? Ale generalnie moja książka, no tak jak się nazywa Wino po ludzku, to tak ją należy traktować, że jeżeli nawet jesteś totalnym świeżakiem, jeżeli to będzie twój pierwszy raz, kiedy będziesz coś czytał, czy próbował zrozumieć o świecie win, który się często wydaje ludziom jakiś taki niedostępny, taki na białym obrusie, takim, że wiesz, do niego to trzeba aspirować, no to tu jakby masz odczarowanie tego, nie? Że to po prostu gadamy o winie jak ludzie, jak wiesz, ziomeczki nawet, kurczę, w jakimś pikniczku czy w bramie, po prostu o teoretycznie tych dużych winnych sprawach w normalny sposób, nie? Także to jest kwintesencja mojej książki, żeby każdy przestał się bać tego wina, łapał książkę, poczytał jakieś fajne rzeczy, spróbował czegoś fajnego, niekoniecznie drogiego i się po prostu tym winem zajarał.
Ale skąd u Ciebie takie, a nie inne właśnie zainteresowanie?
Na temat wina?
Tak.
Od samego początku? Wiesz co, ja przeszedłem taką drogę totalnie klasyczną dla często ludzi z mojej branży, czyli zaczęło się to od pracy w gastronomii.
Tak.
Po prostu musiałem w pewnym momencie jako młody chłopak iść do pracy i najprostszym sposobem, bo też moi koledzy pracowali w ten sposób, zarobić pieniądze w miarę szybko, to było pójść na stary rynek w Poznaniu i pracować jako kelner. No i tam, wiesz, gdzieś tam się zetknąłem z tym winem. Ja go w ogóle nie lubiłem na początku, no ale chociażby musiałem się o nim nauczyć w miarę smacznie mówić dla moich gości, nie? No i wiesz, robiłem, robiłem, udawałem, że lubię to wino, było jakieś tam szkolenia z win dla personelu, nuda, niefajne, znowu nuda, no ale w końcu przyszło takie jedno szkolonko z panem Maciejem Katarzyńskim, pozdrawiam serdecznie, które było fajne, nie? I mówię, kurde, coś jest w tych winach, nie? Coś jest interesującego, gościu miał taką, książka nam się cały czas trzęsie, także przepraszam cię za to, że ją tak łapię. E, coś w tych winach jest pociągającego, nie? I potem ja pamiętam swój pierwszy dokładnie kontakt, kiedy wino mnie zauroczyło już pod względem sensorycznym. Bo moim zdaniem są dwie drogi, żeby zajarać się winem. Pierwsza to jest taka pomalutku. Nie lubisz, załóżmy, wina w ogóle, polubisz jakieś wino słodkie, potem pomalutku przejdziesz w półsłodkie, ktoś ci da łagodne, wytrawne, to też upijesz i dopiero pomalutku do tych win takich najbardziej interesujących koneserów, nie? Czyli takich wytrawnych, intensywnych. Albo jest druga droga, czyli terapia szokowa, czyli dostajesz na dziąsła coś w sumie, co ci wtedy nie smakuje. U mnie to było takie ciężkie, intensywne, cierpkie, kwaśne, wtedy tak ja określałem, nie?
Mhm.
Czerwone wino. Wziąłem łyka i mówię, Boże, nie? Jak można to pić? Ale wiesz co? Myślałem potem o tym, myślałem o tej intensywności, o tej złożoności. Ja nie potrafiłem w ogóle nazwać, co ja tam poczułem, ale to było fascynujące, nie? Ja nie mogłem spać potem, nie? I mówię, kurczę, ja chyba chcę jeszcze raz, nie?
I
Do kogo kierujesz tę książkę tak naprawdę?
do każdego, zwłaszcza do osób, które chcą zacząć jakąś przygodę z degustowaniem e, wina. Nie? Jeżeli ktoś czuje, że lubi takie rzeczy typu dobrze zjeść, dobrze się napić, e, jak już decyduje się na to, żeby trochę tej niezdrowej substancji w siebie, w siebie przyjąć, to niech wyciska z tego jak najwięcej, no bo smakowanie, odkrywanie, to są, wiesz, bardzo złożone, smakowo-aromatyczne trunki, daje fantastyczną po prostu przyjemność, więc zwłaszcza kieruję do tych, którzy by w życiu nie pomyśleli, że mogliby sobie kupić książkę o winie. Wiesz, ja, ma, ja mam taką też, y, trochę się tak nazywam y, zaczepnie na, na social mediach, Iwo Świerblewski, sommelier dla normalnych.
Powiem Ci, że
<laughs> Więc jak ty myślisz, że ty nie jesteś tym freakiem winnym, tym, wiesz, dziwakiem, co łazi, wącha te kieliszki, tylko takim normalcem jesteś, to spróbuj, nie? To może być książka dla ciebie.
czy można powiedzieć w ten sposób o winie, że równie wspaniałym winem może być to wino o niższych kosztach niż to z bardzo wysokiej półki, które kosztuje krocie.
Ale wiesz, że bardzo często tak w ogóle jest, nie? Jak jesteś świeży w temacie wina, to te wina koneserskie mogą cię totalnie zrazić do świata, do świata win. Na początku, też na początku jakość wina nie jest aż tak ważna. To są trochę takie moje kontrowersyjne poglądy, ale to są tak empirycznie sprawdzone, nie? Na początku, jak ty dopiero zaczynasz, to wiesz, w tych drogich winach, w wysublimowanych winach, one są oczywiście jakościowo, można powiedzieć obiektywnie lepsze, tak? Lepiej zrobione, ale to są niuanse, których na początku możesz nie zrozumieć w ogóle i one też są te wina w takim stylu, które nie, nie przyzwyczajonemu podniebieniu nie są jakieś takie miłe. Więc dla ciebie zakładam, jesteś nowy, tak? Będziesz próbował pierwszy raz win, w ogóle nie ma takiego przełożenia, że droższe to lepsze, nie? Te wina z przystępnej półki cenowej są na tyle dobrze zrobione, że totalnie, jeżeli trafisz stylistycznie w swoje gdzieś tam kubki smakowe, możesz się wręcz zachwycić takim winem. Ciesz się tym momentem, jak jesteś na początku, bo to przejdzie, niestety. Wypijesz takich win powiedzmy do trzydziestu do trzydziestu pięciu złotych pięćdziesiąt różnych i stwierdzisz not enough, nie, chcę, chcę więcej. No i wtedy niestety szykuj portfel i zapraszam do sklepu specjalistycznego i będziesz wydawał więcej kasy. Ale na początku totalnie wystarczy. No, totalnie wystarczy ta kwota drobniejsza.
Pięknie powiedziane, pięknie zareklamowane, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do degustacji tej książki.
<laughs> Dziękuję. Dziękuję.
Wino po ludzku, Iwo Świerblewski.
Też, też, pie, też pięknie powiedziane.
Dziękuję.
To mamy na koncie dwie, dwie piękne powiedzonka na koniec rozmowy.
Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki. Fajnie, że mnie zaczepiliście, fajnie, że mogliśmy sobie porozmawiać.